Co się stanie, jak spadnę? O, spoko.
<laughs> Co się stanie, jak spadniesz? Spadniesz.
<laughs>
<laughs>
Spróbowałeś się dotknąć, tak?
Tak.
O kurde.
Kostka śmierci, chłopie. Lewy przycisk to jest jeden portal.
A czemu nie mogę...
Bo nie możesz na czarne w...
No ja wiem o tym.
Nie możesz na czarne. Ale masz białe.
Aha, tylko na białe mogę.
Nie, nie, ty nie możesz tam...
Gdzie?
Aha. Pierwsza śmierć. Huhu. Możesz tu stanąć, tylko patrz, klikam ci przycisk.
A
Kostka spada i musisz złapać tą kostkę. No.
Dać ci, proszę.
Nie, nie, ja ci dałem.
Trzymaj.
A.
No trzymaj.
Musisz...
To dla ciebie.
No tam musisz. Nie, <laughs> ja nie chcę tej kostki.
Nie, to dla ciebie. To dla ciebie.
A ja nie chcę tej kostki.
Ale to jest niespodzianka, taka wiesz.
Gówno nie jest niespodzianka, nie chcę tego. Weź sobie.
No dobra, no to nara.
Nie, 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 nie. Tylko nie. <laughs> Nie no.
<laughs>
O.
No i... Aha, no nieźle. Ale cheater.
No.
Oj, nie udało się.
<laughs> No.
Patrz, no to powtarzamy, co nie?
Nie. Proszę cię, kliknij tutaj. Masz przycisk.
No dobra. Ale ja jestem pomarańczowy.
Aha, to jest trochę rasizm, wiesz o tym?
Nieprawda, jestem czarny.
What? To ja nie wiedziałem. Jakoś tak straciłem szacunek do ciebie.
<laughs> Ciekawe dlaczego.
Dobra, witamy tutaj w pięknym.
Dobra. Gest. Bolin.
Teraz tak, jak tutaj widzisz na załączonym obrazku, mamy różne światy, tylko że... No możemy w sumie pójść do ostatniego, ale że ty jesteś bambikiem i nie potrafisz grać, to pójdziemy sobie normalnie od jedynki do e, piątki. Jeszcze są takie specjalne, to...
Co się stanie, jak spadnę? O, spoko.
<laughs> Co się stanie, jak spadniesz? Spadniesz.
Dwa, jeden.
No nie, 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 nie.
S.
Na jedynkę idziesz.
Dlaczego? <laughs> A w ogóle o co chodzi w portalu, bo ja nigdy się nie interesowałem.
W portalu chodzi o to, że masz pistolet, który tworzy portale.
Super, no i, i co jeszcze? I GLaDOS jest zły, ta?
Jest, e, to kobieta jest. Jest zła, ale jest zajebista, ja ją mega lubię. I ogólnie fabuła, ja mam chyba z trzydzieści razy udało mi się przejść fabułę w portalu.
Mhm.
Musisz przejść tą fabułę, chłopie. Wbijaj na ten, na przycisk.
Dobra, zaraz, zajęty jestem.
Elo.
<laughs> Ej, ja też chcę.
O ty.
Dobra.
O chłopie, siemano.
Wydaje mi się, że każdy gracz tego to, to kiedyś zrobił.
Oczywiście, że tak.
Okej.
Ała, dobra.
Aha, okej.
Nie, ty musisz tu... Nie, nie, aj. Musisz tutaj.
Nieprawda, nie muszę. A co?
Musisz. Dobra.
Nieprawda, nie muszę. Gdzie są drzwi? Tu są drzwi?
Tak, to są drzwi.
No tam są drzwi, no tu są też drzwi. Proszę.
Panie kolego, widzi pan?
<laughs>
Takie fajne coś?
Nie, nie widzę. Nie, nie widzę.
Dobra, to zrobimy tak.
Nie widzę. Dobra, już, już widzę, okej, już widzę.
Wbijasz tutaj. No teraz.
No i sam sobie tam wbijaj, proszę cię. Nic, idź już.
Chciałbyś tutaj przyjść?
Nie chcę, a co?
Nie? No dobra.
Ja się dobrze bawię. Nie wiem, czy wiesz.
Ty, ty wiesz, że w tej wodzie można pływać? Serio, możesz spróbować.
Nie wiem.
O, idź się przywitać. To są takie miłe gość...
Kim?
No, chodź tutaj.
Siema.
<laughs> Dobra.
No, miłe są.
Bardzo miłe. To są w ogóle twoi kuzyni. Panie kolego. <laughs>
<laughs> Dobra, nie, nie, nie dostaniesz nigdy.
A, idę się zabić. Pana to. To jest coś fajnego. Pomyśl, co można zrobić z laserem i z turetami.
Wiem.
<gasps> To jest zajebiste, chopie. Wiesz, co to jest?
Czemu?
Pa, zobacz, co to jest. No, masz tu przyciski. No, wkij ten laser, ja wiem, że chcesz się zabić, ale to nie teraz.
No, witam.
I jeden z nas tam wchodzi. No dobra. Niech to be... Albo dobra, ja, ja, ja tam wejdę. Ja tam wejdę. I teraz mu musisz tak zrobić, żebym nie zginął.
Spoko.
Nie!
<laughs>
A, mam, mamy problem.
No dobra. No to tam. Ej, poczekaj, mam świetny pomysł. <laughs>
<laughs> Co ty nie?
No i dobra. I teraz chcę go usunąć.
Kogo? Mnie? Halo, nie.
Jestem genialny. Zapomniałeś?
<laughs> Nie można zapomnieć czegoś, co nigdy nie istniało. No.
<laughs> Prawie przypadkowo cię wypuściłem, niestety. Dobra.
Możesz mnie zabić, wiesz o tym.
Teraz zrobimy tak. Co?
E, co? Nie, nieważne.
O czym wiem?
Nie możesz mnie zabić, nie, nie, nie było tematu.
A, się tak nie da. No dobra, trudno.
Ale debil.
Chciałem nas obydwu zamknąć.
Ale debil. On nie wie, że mnie nie można zabić. A, czekaj, fuck, fuck, nie.
Tak, nie można cię zabić.
A!
A, nie wiem jak można. Szkoda. <laughs> Właśnie nie chciałem tego robić, no bo byś się uwolnił.
Siemano. Kici w oko, dobra. Nie usuwaj mi tych portali, proszę cię. Yy, nie, nie, teraz. Patrz. No, czekaj, czekaj, jaki to mam?
Ja...
<laughs> Dobra, spoko.
Sorry. Czekaj, bo ty nie widzisz, kurde. Chodź wyjść na chwilę. Czekaj, wyjść teraz na chwilę.
Widzę, widzę, że ta kostka tak fajnie skacze.
<laughs>
Aaaa!
Ja pierdzielę.
<laughs>
Ej, ja nie chciałem.
Nie wierzę, no nie.
Aha, <laughs> to już bezcelowe. dwadzieścia pięć. Co jest? Czemu dostałem punkty?
GLaDOS, nie wkurzaj mnie, nie dawaj mu punktów. Ej, tu się coś...
<laughs>
Nie no. W ogóle coś...
Ale ja nie chciałem. To jest najlepsze.
Dobra, wiesz co, ja ci nie wierzę.
Yy, do góry, do góry.
Ej, co, co to robi ta kostka?
<laughs>
What the fuck? Ty. Ona się zbagowała.
Czekaj, teraz do dołu.
Tak, ona się zbagowała, bo ta platforma... Poczekaj, ty mnie nie zabij.
Serio?
Tak, no, bo ta platforma się jakoś dziwnie zbagowała, to będzie na nagraniu i chłopie... Ona chyba musiała wyskoczyć z dużą prędkością.
<laughs> Co tam się odwala?
Czekaj, no, ale czekaj, a... Patrz, czekaj, dam tutaj i weź daj na dół. Ale to nie tu, to nie tu, czekaj.
Ej,
E... Tutaj damy.
nie, nie.
Żeby było na dół.
Właśnie.
A nie, czekaj, to tu. To tak dobrze.
Tutaj może dać.
Czekaj. No, no, pa, pa, pa. Tak jak w Garry's Modzie, chłopie.
Oj nie. <laughs> Spróbowałeś się dotknąć, tak?
<laughs> Tak.
O kurde.
Kostka śmierci, chłopie.
Eee, odejdź stamtąd, najlepiej gdzieś tam odejdź.
Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Idź tam <laughs> szybko w tej chwili.
<laughs> Dobrze, okej.
Kurde. Dobra. Dobra. Było blisko.
<laughs> O, siema.
To tutaj mam, tutaj mam stać? Czy, czy, czy gdzie? Tu lepiej.
Ta, tutaj. Tylko teraz pa, musisz użyć mózgu.
Tu lepiej?
Musisz użyć mózgu. Nie, nie.
Nie mam.
Bo tu zginiesz. No nie, nie zginiesz.
Tu?
Ale ba, tu musisz być, no. I teraz pomyśl, patrz, to idzie do góry, a to idzie na dół. Co trzeba zrobić? Masz całą powierzchnię białą tutaj. No, no, no. A. Ja nic nie mówię, ale jakbyście zostawili subskrypcję na tym kanale. Jak dobijemy sto subskrypcji, to NOTDAWIID robi fikoła.
Nie. Nie zdrowie. Sorry.
On tego nie wie, ale on to zrobi spokojnie.
Powiem ci tak, zostawię to specjalnie dla ciebie.
Aha.
Musisz pomyśleć, jak się stąd wydostać.
Nie będę myślał, to jest tylko dziura z tego, co widzę. Tam jest coś?
Możliwe.
Dobra, chodź. No ty śmieciu. Ech, jesteś śmieciem. Małym.
Ja już, <laughs> ja już zrobiłem wszystko.
Siema. W ogóle to jest trochę taka... Sus.
Jezus, w ogóle zajebiste, jakby Portal dwa, ja ci polecam, fabułę jest super. I wszystkim wam polecam. Jak nie graliście w Portala, on chodzi za, sie- za pięć złotych, kurczę no. Na promocjach oczywiście. Tak polecam. Dobra, zrobiliśmy pierwszy pokój. What the fuck? Co, co jest z tą głową? Ty trzymasz w powietrzu, what the fuck?
<laughs> Nie widzę.
No to co, ja mi się zdaje, że to był koniec pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że było fajniusio. Polecam zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i walnąć fikoła po drodze.
A ja polecam górę mam akurat jem.
Ej, w sumie legalnie.
Ale zajebista.
Mamba jest zajebista ogólnie.
Dobra, tak. Dobra, patrz. Robimy magika.
Nie, siemano!